Kanał OnlyGames.pl, witajcie w kolejnym materiale. Tym razem pokażemy Wam kawałek gameplayu z Need for Speed Rivals, najnowszej odsłony serii, która ukazała się właściwie na wszystkie liczące się platformy. Jako że na naszej stronie pojawiła się pełna recenzja tego tytułu, postanowiliśmy pokazać Wam kilka skrawków gameplayu, żebyście mogli zobaczyć, jak to wszystko prezentuje się w praniu. Od razu przejdziemy do akcji. Tutaj mamy akurat do czynienia z pościgiem. Po jednym z wyścigów, a właściwie była to chyba czasówka, włączył się pościg. Zatem nie pozostaje nam nic innego, jak zabrać się za uciekanie policji. Nie będzie to zbyt trudna ucieczka w związku z tym, że jest to początek gry. Już właściwie można powiedzieć, że gliniarze zostali zgubieni. Po prawej stronie na dole mamy energię pojazdu. To teraz przejadę tutaj przed warsztat i energia jest odnowiona. To w sumie ważna sprawa, jeśli uciekacie przed policją, bo w późniejszych fazach gry tak naprawdę ucieczki będą jednym z ważniejszych elementów. Niemal w każdym wyścigu na koniec włączy się pościg, zatem trzeba będzie, żeby jakby zgromadzić zdobyte punkty, one widoczne są akurat w górnej części ekranu, trzeba będzie dojechać do kryjówki, żeby je tak jakby spieniężyć, zatem tego rodzaju warsztaty jak tutaj będą dla Was ważnym elementem. Ale może pominijmy ten temat. Tutaj już włączyłem sobie na GPS-ie wskazówkę do najbliższego wyścigu. Po prawej stronie ekranu możecie zobaczyć, wypisane są zadania, które akurat tym razem mam do wykonania. Jak widzicie, mam tutaj do zaliczenia brąz w dowolnym wyścigu, uderzenie jednego z rajdowców bokiem oraz zdobycie 10 tysięcy speed points, czyli punktów widocznych w górnej części ekranu. Speed points to nic innego jak punkty zdobywane za różnego rodzaju akcje wykonywane podczas jazdy czy też podczas wyścigów. Składają się na nie takie elementy jak jazda pod prąd, używanie turbo, driftowanie, mijanie samochodów o włos, ale oczywiście również zaliczanie kolejnych wyścigów czy też zadań, no i oczywiście częstowanie przeciwników różnego rodzaju broniami. Tutaj jest, jako że prezentuję Wam początek gry, do broni jeszcze za bardzo dostępu nie miałem, zatem będziecie mogli po prostu zobaczyć, jak prezentuje się wyścig. Nie jest to oczywiście jakiś wysoki poziom trudności, ponieważ zaczynamy oczywiście od najsłabszej klasy pojazdów i najłatwiejszych zadań do wykonania. Natomiast z czasem oczywiście odblokowują się trudniejsze eventy i wcale nie jest już tak łatwo. Cała gra, można powiedzieć, że nie wnosi za dużo do gatunku, to znaczy jest dość odtwórcza. Tutaj akurat innowacji jakichś wielkich nie powinniście się spodziewać. Jest to, można powiedzieć, jeden z większych minusów tej odsłony serii. Co ciekawe też i warte podkreślenia, Gra ukazała się praktycznie na wszystkich możliwych platformach, może z wyłączeniem Wii U, które niestety po słabej sprzedaży poprzedniej części, czyli Most Wanted, nie dostało najnowszej odsłony Need for Speeda. Natomiast cała reszta dostała swoje wersje. Tutaj prezentujemy Wam edycję na Xboxa 360. Natomiast tak naprawdę w głównej mierze testowaliśmy wersję na PlayStation 4. Oczywiście różnią się te edycje oprawą graficzną i właściwie to jest jedyny element, który je odróżnia. Tak naprawdę wszystkie prezentują się podobnie. Wszystkie są zalokowane na 30 klatkach na sekundę. Deweloper podjął taką kontrowersyjną decyzję, że po prostu płynnie się nie da. Animacja jest zalokowana na 30 klatkach na sekundę, niezależnie od platformy, na jakiej gracie. Tak samo jest na PS4, na Xboxie 360, PS3 czy PC-tach. I niestety za bardzo nie można tego zmienić. Wprawdzie na PC-tach mamy dostęp do konsoli, która może sztucznie jakby zwiększyć tą ilość klatek, natomiast rozgrywka jest wówczas praktycznie niegrywalna, ponieważ cała gra jest przystosowana pod te 30 klatek. Jest to spowodowane podobno, jakby ten element jest spowodowany tym, że twórcy chcieli mieć stabilny multiplayer, który jest tutaj zintegrowany z singleplayerem. Natomiast no cóż, jest to kontrowersyjna decyzja i na pewno nie jest to nic fajnego dla tych, którzy po prostu posiadają potężne maszyny, kupili chociażby najnowsze konsole, czy dysponują mocnymi konfiguracjami blaszaków. Ale wróćmy do rozgrywki. Jak widzicie, po prawej stronie ekranu jest wypisanych kilka zadań. Twórcy nam w kolejnych rozdziałach umożliwiają właściwie dowolne zaliczanie tych zadań. Mamy tylko proste takie cele wypisane, typu właśnie zdobycia brązu w wyścigu, czy też uderzenia jakiegoś przeciwnika. Natomiast jak tego dokonacie, zależy tylko od Was. Możecie wziąć udział w dowolnym wyścigu, żeby zdobyć ten brąz. Możecie też w dowolnym wyścigu uderzać w samochód, czy też w późniejszej części fazie gry chociażby potraktować przeciwnika jedną z broni. Tutaj jest pełna dowolność. No i chwali się twórców, że coś takiego nam zaproponowali. Jest to ciekawy system progresu. Tutaj włączyłem na chwilę mapę, żeby wskazać najbliższą kryjówkę, do której muszę dojechać. Jak widzicie, mam zdewastowany nieźle samochód. W prawym dolnym rogu ekranu widać jego energię. No i będę powoli zbliżał się do kryjówki. Zatem będę powoli tak naprawdę kończył już ten materiał. Po więcej szczegółów zapraszamy Was do pełnej recenzji, która znajduje się na OnlyGames.pl. Jeszcze krótko na temat modelu jazdy. Ten jest oczywiście bardzo podobny do poprzednich dokonań, choćby Criterion Games, choćby ostatniego Need for Speed Most Wanted, czy z 2010 roku Need for Speed Hot Pursuit. Niewiele się on zmienił, jest dalej arcade'owy i bardzo przyjemny. Natomiast całą grę należy podsumować tylko w jeden sposób. Jeśli jeszcze Wam mało pojedynków z policjantami, czy też chcielibyście się wcielić tym razem w policjantów i próbować złapać kierowców ścigających się na granicy prawa, możecie znowu zainwestować, ponieważ jakość gry jest wysoka, natomiast cała reszta, którym się już przejadła, taka formuła Need for Speeda, po prostu powinni poczekać na coś innego. Dzięki za uwagę i zapraszam do recenzji, która znajduje się na stronie.